Dzień dobry Państwu, cześć Szymon.
Cześć Miłosz, witam cię serdecznie.
Dzisiaj taki materiał inny, taki materiał w sumie trochę zainspirowany pobytem na P G A i w sumie i turniejem w ma-, tak zwanego Małysza, czyli Deluxe Ski Jumping. No i tak oglądając te zmagania, wpadliśmy na pomysł, żeby sobie tak zlistować takie gry, które właśnie nadają się fajnie do zorganizowania może jakiegoś lokalnego turnieju lub takiego po prostu kanapowego pogrania gdzieś tam w trakcie trwania jakiejś posiadówki. I witam Cię jeszcze raz.
No ja miałem tutaj na myśli też z tym turniejem, że to może trafić w gusta takich trochę nawet starszych graczy, którzy jeszcze pamiętają coś takiego jak LAN party, że przychodziło się z komputerem do jednego pomieszczenia w kilka, może nawet kilkanaście osób i organizowało się taki turniej albo po prostu taką wspólną grę rywalizacyjną. No i dzisiaj przygotowaliśmy po dziesięć takich propozycji, takich gier, które mogłyby posłużyć do zorganizowania właśnie tego typu turnieju. Czy chcesz może zacząć od swojej?
Dobra, to ja tutaj zacznę od kwintesencji rywalizacji, czyli od bijatyki mojej ukochanej Mortal Kombat. No świetnie mi się wydaje, że wpisuje się w tą rolę tutaj turniejową, gdzie mimo że pojedynki są zawsze jeden na jeden, ale no daje to świetną opcję, żeby zorganizować jakąś drabinkę turniejową, zrobić sobie taki pełnoprawny turniej, czy też w postaci tam można, nie wiem, jakiegoś króla wzgórza, że przegrany zostaje, y, prze-, przegrany odpada, zwycięzca zostaje. No i co tu można więcej powiedzieć? No, klasyka sama w sobie. I Mortal Kombat każdy zna, no ja osobiście uwielbiam. Myślę, że tutaj też ty coś znajdziesz z gatu- tego gatunku.
No oczywiście byłem pewien, że jakaś bijatyka się pojawi. Jak pomyślałem o tobie, no to wiedziałem, że to będzie Mortal Kombat, więc ja przygotowałem coś z innej serii. E, ogólnie Tekkena, którąkolwiek w zasadzie część, wszystkie działają na tej samej zasadzie. No i myślę, że to, że te mecze są tutaj krótkie, te bitwy nie zajmują dużo czasu, to sporo osób może wziąć udział w takim turnieju i jest to bardzo łatwo skalowalne, bo można po prostu zrobić sobie drabinkę na jakiejś kartce papieru nawet, więc liczba osób jest w zasadzie nieograniczona.
No dokładnie. No i w sumie też jak jesteśmy przy bijatykach, to jest też taki inny rodzaj bijatyk, w którą chyba nawet może się bawić więcej osób. I mi tu chodzi o Super Smash Bros. Czyli coś innego, gdzie bardziej chodzi o wypchnięcie przeciwnika z areny niż samo zabicie. I na pewno jest to bardziej arcade'owe, bo takie bardziej yy, lekkie, bardziej fun to, no może nie fun to play, ale no nie jest to taki tryhard jak w przypadku klasycznych bijatyk, więc coś luźniejszego to się znajduje w tym gatunku.
Ja myślę, że przy tamtych bijatykach jednak skill się trochę liczył, a tutaj dużo więcej chaosu jest w Super Smashu.
O, dokładnie tego, tego mi brakowało.
No ale myślę, że też by się nadawało. Dobra, ja przygotowałem dziesięć gier dzisiaj, ale każda jest z innej kategorii, więc w sumie nie mam drugiej bijatyki. Ale mogę powiedzieć o czymś też podobnym, że trzeba udawać, że się trochę bije. Chodzi mi o grę V R-ową, Beat Saber, gdzie każdy by grał pojedynczo i wtedy na przykład turniej by polegał na tym, kto zdobędzie najwięcej punktów, albo najmniej skuch zrobi przy danej piosence. I myślę, że takie coś też by się tutaj sprawdziło. No i V R to też trochę inny typ turnieju niż po prostu komputery ułożone na biurkach.
No, myślę, że taka aktywacja ruchowa też by się świetnie sprawdziła na jakiejś takiej im-, luźniejszej imprezie, nie dla takich mocnych nerdów. No i jeszcze przede wszystkim, no, V R sam w sobie jest atrakcją. I co tu jeszcze powiedzieć? Jedyny problem, jaki widzę, to ciągłe ściąganie tego V R-a i zakładanie przez następną osobę.
No to może być problematyczne. No myślę, że ten turniej nie trwałby aż tak długo. Każdy by na przykład zrobił po dwie piosenki i chyba na tym by poprzestało to wszystko. Myślę, że by wystarczyło. Później można by było się na jakąś inną grę z naszej listy, prawda?
No, myślę, że też Beat Saber bardziej by się nadawał do takiego właśnie luźnego pogrania, gdzie w sumie każdy mógłby zagrać do swojej ulubionej piosenki, niż tak właśnie jakoś komuś narzucać coś w ramach turnieju, ale mimo wszystko myślę, żeby się w tym odnalazł.
Można by było robić jakieś głosowanie, na przykład jaką piosenkę akurat gramy, albo później piosenka dowolna i każdy sobie wybiera piosenkę, w jakiej tam chce zdobywać punkty. Na przykład. No, możliwości są bardzo szerokie. No dobra, ale lećmy z kolejną grą. Co tam jeszcze przygotowałeś?
No to co, kategorie takie wyścigowe. I tutaj też bym wymienił dwie pozycje. Oprócz takich standardowych, najbardziej standardowych wyścigówek jak Need for Speed czy Forza, to ja bardziej bym myślał w formie turnieju o Trackmanii. Yy, czyli właśnie tutaj też jest fajny ten tryb oprócz rywalizacji, yy, gdzie wszyscy gracze się ścigają razem ze sobą równolegle, to jest ten tryb, że każdy gracz ma swoją ilość paliwa i musi wykręcić jak najlepszy czas na torze. Więc nawet przy ograniczonej liczbie kontrolerów myślę, że dałoby się taki turniej zorganizować na zasadzie właśnie przekazywania pada. I jeszcze drugą pozycją, o której chciałbym wspomnieć, tak właśnie w klimacie retro, to jest gdzieś tam jedna z takich pierwszych ścigałek, którą w ogóle gdzieś widziałem za dzieciaka u sąsiadów. I to jest Slicks and Slides. To jest taka dosowa ściganka z góry, gdzie się bardzo fajnie driftuje, ale to sterowanie takie jest właśnie mocno charakterystyczne.
Ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Trackmanii. Myślę, że przekazywanie kontrolera przy wyścigu jednak to by mi nie pasowało aż tak do turnieju. Dlatego ja przygotowałem trochę inną wyścigówkę i myślę, że każdy zna Mario Karty. No i tam ściganie się osiem osób, dwanaście w sumie, nie, nie wiem ile jest maksymalnie nawet. No jednak robi robotę i ta gra jest taka mocno zrównoważona, że nawet jak się prowadzi, to zaraz można być na końcu i w drugą stronę tak samo. Także jest tam bardzo duży duch rywalizacji. No i to w zasadzie jedna wyścigówka, bo tylko jedną wyścigówkę przygotowałem z tej kategorii.
Ale przygotowałem też inną grę, ty dałeś Slicks and Slide. E, myślę, że to by się nadawało. Jest bardzo charakterystyczna. Ja przygotowałem grę internetową, też z bardzo prostą grafiką, bardzo prostymi zasadami. No i jest to Among Us. I niestety potrzebuję internetu, więc nie wiem, czy tak się nadaje na grę turniejową lokalną. No ale myślę, że nawet jakby się ludzie zebrali, ten internet powiedzmy, że no musiałby być, bo chyba nie da się grać na jakimś swoim serwerze, no to nadal byłoby to dosyć ciekawe przeżycie. No i słyszałem, że uważasz Among Us za grę, która tak się nie nadaje do końca na turniej. Czy to prawda?
No, no dokładnie. Uważam, że to nie jest gra do końca na turniej. Jakby nie mam zamiaru nic odbierać Among Usowi jako gry integracyjnej, ale właśnie do samej organizacji turnieju nie specjalnie to widzę. Jest, myślę, że tam za dużo czynników losowych i nie ma jak w jasny sposób robić punktacji.
No, bo no ja myślę, że losowość też byłaby tutaj jej atrakcją, że no nie zawsze wszyscy mają równe szanse. Czasami ktoś startuje z baraży, a czasami ktoś jest losowany z pierwszego koszyka. Zobaczymy, czy Polska się pojawi na Euro w ogóle. Ale wracając do Among Usa, myślę, że po prostu
O mundialu <laughs> chyba myślisz.
tak, czy Polska awansuje na mundial.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że pojedziemy na Euro, zmierzymy się z godnym rywalem pokroju Curacao.
Ale na Euro też później. Curacao, Wyspy Zielonego Przylądka.
Tak, serdecznie gratulujemy reprezentacji Curacao, że jedzie na Mistrzostwa Świata piłki nożnej. Mają aż trzech zawodowych piłkarzy, z czego jeden chyba gra w Borussii Dortmund, więc kibicuję Curacao.
No.
Jestem wiernym kibicem, na pewno nie sezonowcem.
No ja tylko powiem, że w tym Among Usie, tak wracając do niego, no to po prostu można by było liczyć liczbę zwycięstw i tyle. Prosta statystyka, może nie do końca sprawiedliwa, uczciwa, ale na pewno nie, nie byłoby tu pola do dyskusji. A jak tak wspomnieliśmy o tym mundialu, to w sumie dosyć sprawnie przeszliśmy do kolejnej kategorii, prawda?
Dokładnie. Myślę, że to się całkiem fajnie udało nam złożyć, bo następną kategorią myślę, że są gry tutaj takie sportowe, no i też kolejna klasyka klasyki. No i dawniej znana FIFA, obecnie E A Sports, no.
Ja myślę, że tutaj nie ma co za dużo o tym rozmawiać. No, wszyscy znają FIFA. Wiadomo, że turniej można organizować bez problemu. I ja też chciałem tutaj jakąś grę taką sportową dać, no i nie chciałem iść aż w taką klasykę, więc dałem taką dziecinną grę z płatków śniadaniowych, Pet Soccer, ale super grywalną. Także myślę, że równie dobrze jak w FIFA moglibyśmy pograć w Pet Soccera i zrobić taki turniej.
No, jak jesteśmy przy grach sportowych, to w FIFA jeszcze chciałbym wspomnieć, że warto nadmienić, że to można nawet grać w czterech na czterech graczy, więc nikt nie będzie pominięty. No i jeszcze druga rzecz, no to nie zapominajmy o takich grach sportowych, jak na przykład Pro Evo Soccer, czy y, Super Mario Soccer, czy też oczywiście Sega Soccer Slam. No tych gier piłkarskich jest...
Może, mo-, może kiedy...
Może kiedyś zrobimy listę po prostu gier piłkarskich na turniej. Myślę, że też by się udało złożyć.
Może by się udało, w sumie jest ich całkiem sporo. No to co? Myślę, że taką następną podkategorią, którą sobie wytypowaliśmy, to jest, są gry typu Playlink, czyli coś, co PlayStation się super udało, a teraz też jest obecne w sumie chyba w Netflixie Mario Party, yy, nie Mario Party, tylko yy, Lego Party, więc to są takie gry typowo imprezowe, gdzie ta rywalizacja trochę zależy od umiejętności, a trochę od szczęścia. Ale taką grą, którą ja bym chciał najbardziej z tego wymienić, to jest Wiedza to potęga. Osobiście uwielbiam Wiedzę to potęga. No i tutaj faktycznie też, mimo że sama wiedza jest ważna, to jednak też dużo zależy od szczęścia.
Też lubię bardzo Wiedzę to potęga. No i myślałem, że Playlink to będzie coś, czym cię zaskoczę, a jednak pomyślałeś sam o tym, o tej kategorii. No dla mnie to jest tutaj osobna kategoria i też przygotowałem grę z tego. Tylko Wiedza to potęga zaczęła mi się nudzić, natomiast Szymparty jest takie bardziej dzikie, bardziej zabawne i myślę, że bardziej mi pasowało na turniej. Szczególnie, że ma tam więcej kategorii, różnych aktywności, więc ktoś może być dobry w jednej rzeczy, ktoś inny w drugiej i bardziej sprawiedliwie by się to rozkładało. No ale ogólnie gry playlinkowe myślę, że super by się nadawały na taką e, turniejową rywalizację.
No tak. I
O, jeszcze jedna rzecz tutaj. Przy party bardzo proste jest sterowanie. Używa się tylko jednego przycisku na telefonie i nic więcej.
no i
Także w zasadzie każdy może grać, to nikt nawet w gry nie grał.
no i właśnie Party też to jest bliźniacza gra właśnie do Lego Party. No i tak wracając jeszcze do takich gierek trochę bardziej sportowych, to ja ostatnio odkryłem w sumie grę, która jest dosyć znana, ale ja w nią wcześniej nie grałem i jest to Golf with Your Friends. No wpadli ostatnio do mnie znajomi, tak FIFA się już każdemu znudziła, nie mieliśmy co robić, no i pobrałem na szybko to Golf with Your Friends. Okazało się to strasznym hitem. Yy, długo siedzieliśmy, żeby rozegrać wszystkie dołki. Była rywalizacja właśnie do ostatniego dołka. No nie spodziewałem się, że ten golf może być taki wciągający.
Poczułeś się jak taki bogacz mieszkający na Beverly Hills?
Nie, poczułem się, jakbym był na jakimś obskurnym torze do minigolfa, ale za to muzyczka jest bardzo chillująca. No i to jest właśnie to, że ten duch rywalizacji, nawet z takiej prostej gry jak Golf with Your Friends, wyciąga to, co najlepsze.
Okej, ja tutaj poszedłem bardziej w klasykę i jeśli chodzi o takie gry trochę sportowe, ja to nazwałem kategorią ruchową, to dałem po prostu, po prostu Switch Sports i tam jest dużo jakiejś e, rywalizacji, e, między innymi właśnie golf, ale oprócz tego można też pograć w tenisa, e, kręgle, sokera, badmintona, siatkówkę e, i tak dalej.
I myślę, że tak jak o V R-ze powiedziałeś, że fajnie, że można by się trochę poruszać, to przy Switch Sports e, będzie to łatwiejsze, jeśli tylko dajemy kontrolery, a nie cały zestaw V R. I to też by się nadawało, żeby zorganizować sobie taki turniej w różnych kategoriach.
No i właśnie jak jesteśmy przy Switch Sports, to też trzeba o ojcu wspomnieć, o Wii Sports, czyli chyba jeszcze większym klasyku.
Zastanawiałem się, które wziąć, ale chyba jednak Switch jest, Switch jest bardziej popularny w Polsce, więc myślę, że mimo wszystko więcej osób zna Switch Sports. Choć mogę się mylić.
Nie wiem, ja mam coś takiego, że cały czas na Switch, Switch Sports mówię Wii Sports.
No ja też mam takie skrzywienie, ale no jednak tutaj się postarałem i dałem prawidłową nazwę.
Dobra.
Dobra, masz jakąś może taką poważniejszą grę, powiedzmy?
No to z poważniejszych gier, no to mam tutaj strategiczną rywalizację w Heroes of Might and Magic trzy.
No to jednak taka typowa klasyka już.
Jak jesteśmy przy Heroesikach, no tutaj jest klasyka, czyli tytuł chyba, w który zna każdy. Można grać do ośmiu graczy, no ale trzeba się przesiadać, jakby jest ten tryb online, ale no to nie jest to samo, lokalnie trzeba się przesiadać. No i jedyny taki minus, który widzę, ale myślę, że to każdy to akceptuje, to jest, że te tury jednak trochę grają, więc rozegranie takiej mapy może trochę potrwać.
No to jest strategia, to chyba trzeba się liczyć z tym, że jak się gra w strategię, no to zajmuje to dużo czasu.
Jak pamiętam, jak zaczynaliśmy studia i właśnie sobie z współlokatorami chcieliśmy zawsze pograć w Heroesy trzy, to nigdy nie dograliśmy żadnej mapy do końca.
Czyli turniej był nierozwiązany.
Tak, ale w sumie może dzięki temu każdy był zadowolony.
Okej, no ja przygotowałem inną grę strategiczną. Dużo grałem w Settlersy dwa dziesięciolecie. No i tam e, chyba nawet do sześciu graczy można grać jednocześnie po lanie, e, że każdy startuje tam z innego krańca mapy. E, gra się to jednocześnie po prostu, więc nie trzeba się przesiadać. No i też jest strategią, więc bardzo polecam, bardzo mi się to podobało i chciałbym kiedyś do tego wrócić, ale właśnie może w formie turnieju, żeby pograć z kimś.
Dobra. No i taką kolejną grą, którą te, tym razem ja naciągłem. Ty sobie naciągłeś Among Usa do tego turnieju, to ja naciągłem Magica, bo bardzo chcę, żebyśmy w to kiedyś zagrali. No i to nie ma takiego typowego trybu yy, pojedynkowego, no ale można to nadciągnąć, bo jednak jest w grze Friendly Fire, czyli można sobie zrobić jakiś turniej pojedynkowy taki na siłę, albo też rywalizować, nie wiem, kto będzie miał mniejszą liczbę zgonów, albo kto pokona więcej przeciwników. Ale no jest to naciągana Magica, bo <laughs> chciałem o niej powiedzieć, liczę, że kiedyś uda nam się zagrać. Nie wiem, czemu masz taką do... niechęć do Magiki.
Niechęci do Magiki. Myślę, że nie nadaje się na grę turniejową po prostu. No dobra, ale to jest twoja decyzja, no dałeś taką grę. My-, myślę, że ja bym nie chciał uczestniczyć w takim turnieju. Myślę, że to jest bardziej gra na przejście, żeby współpracować, a nie żeby ze sobą rywalizować. Ale okej, niech będzie. Ja przygotowałem tutaj kompletnego klasyczka. Kategoria strzelanki, no i tutaj musiałem dać C S A. No i w zasadzie nie wiem, czy Go i dwójka nadają się do tego, żeby bez internetu grać po prostu po lanie. Ale na turniej też myślę, że by pasowały. No ale jeśli brać pod uwagę nawet brak dostępu do internetu, to cały czas jest stare, porządne jeden sześć, no i to idealnie by się nadawało do tego, żeby zrobić takie ekipy, które będą tutaj ze sobą rywalizowały. No i to jest bardzo dynamiczne. No C S A chyba nie trzeba nikomu przedstawiać.
Myślę, że nie. Że C S A każdy zna.
Mam pomysł na różne formy turnieju C S A, ale to może jeszcze nie będę zdradzał tych tajemnic. Najpierw musimy zebrać ekipę, która będzie chciała uczestniczyć z nami w takim turnieju.
No i co? Jako opowiedziałeś o C S-ie, to myślę, że w tematach militarnych, a nawet paramilitarnych, to do kolejnego takiego klasyku turniejowego przejdziemy, który chyba dla nas jest takim największym hitem, najczęściej w co gdzieś gramy, to są Wormsy. No i co by tu mówić, no też jest klasyka. To jest gra chyba, na której się wychowały pokolenia, patrząc przez te wszystkie części. No i jest to też jednak, można rywalizować w formie drużyn, w formie każdy na każdego. Są jakieś tryby fortów, no i no, co więcej mówić o Wormsach, no. Nic nie jest tak śmieszne, jak spuszczenie betonowego osła komuś na głowę.
To jest gra, myślę, że Worms to jest taka gra, przy której naprawdę można pokłócić, a nawet pobić, jak takie jakieś sojusze są zawija-, zawierane, dzikie i wszyscy na jednego gracza, na przykład trzy drużyny się zbierają na jednego gracza, albo nawet dwie drużyny na jednego gracza, no i później jest już taka niesprawiedliwość. To jest bardzo niesprawiedliwa gra, ale niezwykle satysfakcjonująca. I ogólnie, jeśli chodzi o Wormsy, to chciałem zrobić taki turniej, ale każdą część Wormsów po kolei. I zobaczyć, jak każda część się sprawuje, jeśli chodzi o takie rywalizacje. No ale to taki plan na przyszłość trochę.
Ambitny plan, pewnie nigdy go nie zrealizujemy.
No, warto spróbować, myślę. No ja tutaj Wormsy bardzo rozważałem, czy ich nie dać, ale w sumie dobrze, że nie dałem, skoro ty je dałeś. Mam taką kategorię już na sam koniec, którą nazwałem jeden ekran. Tak jak w Wormsy gra się po prostu na jednym ekranie i prze-, daje się po prostu pada komuś innemu, czy tam od, e, przesiada się, żeby ktoś usiadł do klawiatury.
No, czyli tak zwane hot stick właśnie.
No to
Tak jak w Heroesach czy w Golf with Your Friends.
dokładnie. No i ja tutaj dałem grę, o której już wspomnieliśmy na samym początku, więc mamy taką fajną e, klauzulę, nie?
Klamrę.
Tak, obejmiemy ład-, klamrę. Mamy taką ładną klamrę, obejmiemy tutaj cały materiał. Ty zacząłeś od Deluxe Ski Jump, no i ja tutaj kończę na Deluxe Ski Jump. Na ostatnim P G A właśnie bardzo mi się spodobało oglądanie tego turnieju. Zasady bardzo proste, dużo uczestników może brać udział jednocześnie. No i te tury nie są zbyt dru-, długie, więc nie trzeba zbyt długo czekać. No i widać te rezultaty i po kolei te drabinki się tam zmieniają, punktacje, także myślę, że kiedyś taki turniej byśmy chcieli zorganizować.
Ty byś chciał, ja w to nigdy nie grałem, bym przegrał.
No to byśmy poćwiczyli trochę, no to właśnie nie jest trudna gra, łatwo w nią wejść.
No myślę, że tak, że myślę, że to jest gra, która ma niski próg wejścia. To jest easy to play, pewnie hard to master.
Zdecydowanie, jak widziałem uczestników na P G A, to naprawdę, no szacun, szacun.
No i to by było chyba na tyle.
Okej, no wymieni... wymieniliśmy po dziesięć gier. Tak już na koniec podsumowując, jakbyśmy mieli zorganizować w najbliższym czasie jakiś turniej, to w jaką grę chciałbyś taki turniej zorganizować? Z tych wymienionych oczywiście.
Y, w Mortal Kombat. A ty?
Okej. Kurczę, no ja się tak zastanawiam. No ja bym to Deluxe Ski Jump chyba chciał zrobić ten turniej. Tak jakoś mi się spodobało na tym P G A, że chyba jednak to. Chociaż każda z tych gier, które wymieniliśmy, oprócz Magiki, Magiki, by pasowała mi. Więc ja jestem otwarty na propozycję, trzeba tylko zebrać większą ekipę, żeby ta rywalizacja miała sens.
A poza tym to jest Małysz. To nie jest Deluxe Ski Jumping, to jest gra w Małysza.
I ja słyszałem, że ktoś ostatnio powiedział, że gra w Tocha.
Stocha to już musiało chyba w czwórkę grać, a nie w dwójkę.
Myślę, że po prostu nie znali tej nazwy, o której powiedziałeś.
Nie no, każdy zna Małysza.
No chyba że ktoś ma dziesięć lat, to może nie znać.
Nie, każdy zna Małysza. On jest prezesem teraz Polskiego Związku Skoków Narciarskich, więc może jest z tego bardziej znany.
Okej, ale nie przyszliśmy tutaj rozmawiać o Małyszu w sumie. Czy masz jakieś podsumowanie dla tego materiału?
Mam nadzieję, że komuś podsunęliśmy jakąś propozycję. Może nawet nie na turniej, ale żeby sobie tak luźno pograć. Nie tak, wiesz, w duchu tryhardu, tylko bardziej w duchu dobrej zabawy. No i mam nadzieję, że ktoś kiedyś skorzysta z naszych propozycji.
I jakby coś to mnie przekonałeś. Jak ci to da jakieś tutaj pocieszenie, to jestem absolutnie przekonany i chcę w takim turnieju wziąć udział.
Myślę, że ciebie bym nawet nie musiał długo namawiać do zagrania w którąkolwiek, oprócz pewnie Magic.
To może już z pół, już z pół godziny pewnie rozmawiamy. To co, to niedługo?
No, to w takim razie myślę, że to by było wszystko na dziś i do widzenia Państwu.
Chyba? Chyba, chyba wszystko, także zachęcamy do zagrania i podzielenia się opinią, jakie jeszcze gry takie turniejowe znacie, żeby można było lokalnie z innymi ludźmi, przyjaciółmi pograć sobie, porywalizować. Dajcie znać w komentarzu. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia następnym razem.